Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie golonka konfitowana. Mam tutaj takie dwie sztuki. Ostatnio spróbowałem takiej golonki w jednym z lokali gastronomicznych na wiosce. Po prostu takie było podwórko. Słuchajcie, trawka, gąski, zwierzęta, konie, cały zwierzyniec domowy, jak ja to mówię. No i tam przygotowywano golonki.
Nie chcą ze mną pogadać. No wiadomo dlaczego. Przyjdą później, oskubią, na stół rzucą, goście się zwalą, czerninę zrobią, reszta upieczona. Oj, gęsie życie, gęsie życie.
Teraz golona, golona konfitowana. I nie jest peklowana. Mięso zachowuje swoją strukturę. Zobaczcie. Jest jasne, jest soczyste. O mój Boże. Nie wiem, czy one były w ten sposób robione, jak ja dziś będę robił, ale golonka była petarda. Pierwsze, co musimy zrobić, to przygotować golonki, a to trochę potrwa. Ogólnie potrwa to trochę z tymi golonkami. Dwie tylne, jak widzicie, kalibrowane. I teraz mam tutaj takie urządzenie do nakłuwania. Jeżeli nie mamy, to możemy nacinać. I po prostu nakłuwam skórę. Tu są takie ostrza. Następnie ścieram kilka ząbków czosnku. Do golonek również zrobię taką pyszną, zasmażaną kapustę. Czosnek łączę z 2 łyżkami soli i łyżką majeranku. Jeszcze tak rozgniatam. Czosnek szybciej puści swoje aromaty. Dobra. I teraz każdą golonkę z osobna będziemy nacierali tą nacierką. Tak, dzielę na pół i porządnie wcieramy. Ależ pachnie. Zawijam i nacieram kolejną.
I tak przyprawione golonki zostawiam do rana, bo u mnie jest wieczór. Przynajmniej tak 12 godzin muszą sobie odstać. No i nastał dzień, więc czas golonki wstawić. Najpierw piekarnik. Rozgrzewam do 120 stopni. Ups. Teraz golonki. Odpakowuję, żeby czasem z folią nie wrzucić. Bo znam takiego asa, co schab kupił i tak upiekł. I wkładam do głębszego gara. Tak, tak, wiem. Folia jest szkodliwa. Nie musicie mi tego tłumaczyć. Dobra. Układam. Tak o, na płasko. I biorę smalec, moi drodzy. Dużo smalcu. Przygotowane mam tutaj 1,5 litra. I teraz pomalutku będę dokładał, tak by smalec przykrył golonki. Oczywiście pomału będę podgrzewał, bo inaczej to nie będę wiedział, ile tego smalcu wrzucić. Chwilę poczekam, niech to się rozpuści. Dobra, wrzucam całe 1,5 litra smalcu. Oczywiście ten smalec mi się nie zmarnuje. Ja go z powrotem przełożę do garnka, ale będzie już bardziej na chleb. Albo zostawię do następnego razu. No i dobra, golonki już pływają w świńskim tłuszczu. Zobaczcie, jeszcze się tam nie do końca wszystko rozpuściło, ale to nic. I dodajemy przyprawy. To znaczy przyprawy. Dodaję kilka gałązek świeżego rozmarynu. No, gdzieś tam. Kilka laurowych liści. Pieprz w ziarnach.
Jedną gwiazdkę anyżu. Jeżeli ktoś nie lubi, nie dodaje. To jest bardzo aromatyczne. Kilka ziaren ziela angielskiego i kilka goździków. 4 sztuki. Soli dawać nie musimy, bo golonki przeszły sobie solą przez całą noc. Wkładam do piekarnika rozgrzanego do 120 stopni, jak już wspomniałem, na całych 5 godzin. Dadam! No i teraz zaczyna się gorąca linia. Kuźwa. Ja pierdolę tą golonkę. Tyle prądu. O Boże, 5 godzin czekania. Słuchajcie, i już wam tłumaczę szybciutko. Piekarnik w przeciągu 5 godzin rozgrzany do 120 stopni zużyje 4,5 jednostki. Tak mniej więcej. Jednostka Z i trochę, czy Z z hakiem. Więc koszt 5-godzinnego konfitowania mojej golonki wyniesie od 4 do 5 zyków. Więc nawet za to fajek nie kupicie, a golonka jaka? No dobra, możecie pisać swoje wyliczenia. To były moje. Golonki się konfitują, a ja zrobię teraz zasmażaną kapustę. Zobaczcie, ja tutaj mam podgardle, takie dojrzewające. Możecie użyć zwykłego wędzonego boczku, jeżeli takiego nie dostaniecie. Po prostu miałem gdzieś kawałek w lodówce i zużyję. I kawałek kiełbasy. Kroję w kostkę. A jak ktoś chce, może zrobić na świeżym podgardlu. Też dobrze wychodzi. Podgardle po prostu ma głębszy, lepszy smak. Nie, myślę, że tego podgardla wystarczy. Kiełbasy nie będę zużywał. Co za dużo, to niezdrowo. I kładę na zimną patelnię. I dopiero teraz pomalutku zaczynam wytapiać. W tym czasie pokroję dwie cebule w kostkę. No i gdy już wytopi się trochę tłuszczu, wrzucamy cebulę. I musimy ją porządnie zeszklić. Cebulę mam zeszkloną, więc teraz czas na kapustę. Kapustę próbujemy. Jeżeli jest mocno kwaśna, odciskamy, taka jak moja właśnie jest.
I wrzucam na patelnię. Łączymy z boczkiem i cebulą i wlewam trochę wody. Do kapusty dodajemy przyprawy. Ja tutaj mam czerwoną słodką paprykę i ostrą. Cząber. Bardzo fajnie sprawdza się przy kapuście. Majeranek i kminek. Połączmy. Przykrywam i będę dusił do miękkości. A soku nie wylewamy. Na zdrowie. Kapusta jest już prawie miękka, więc teraz czas dodać trochę czerwonego, wytrawnego wina. Ale nie dużo. Otworzyło się. I również kto nie lubi, nie musi dodawać. I już w tej chwili nie przykrywam pokrywką, tylko odparowuję. Następnie na osobnej patelni zrobimy zasmażkę, bo to jest kapusta zasmażana, nie smażona, tylko z zasmażką, zasmażana, stąd ta nazwa. Wrzucam porządną łyżkę smalcu. Czekamy, aż się rozpuści. I dodaję łyżkę mąki pszennej. Zasmażkę przekładam do kapusty. Spójrzcie, jak fajnie wszystko się związało. Teraz mogę przyprawić szczyptą pieprzu świeżo roztartego i niewielką ilością soli.
Spójrzcie, jak to wygląda pięknie. No i moje golonki są gotowe do kolejnego etapu. Wyjmujemy. Ależ pachnie. Niesamowite. Mówię wam, to jest strzał w dziesiątkę. Ach, nie zrobiłem tutaj miejsca, ale już robię. Piekarnik ustawiam na 220, a golonki przekładam do blachy. Tylko robimy to delikatnie, żeby się nie rozpadły. Warto sobie raz na jakiś czas takie coś odwalić. Tutaj mam dwie łyżeczki miodu i dokładam łyżeczkę musztardy. Łączę i smaruję wierzch golonki. I wkładam do piekarnika na, nie wiem, 15 minut. Chodzi o to, żeby ładnie się to wszystko zrumieniło. No i możemy w końcu nakładać. Pierwsza kapusta. Ależ pachnie. Upieczone ziemniaki. W międzyczasie upiekłem sobie w airfryerze. Posypiemy to trochę zieleniną. Ależ to wygląda niesamowicie. I nie, że chwalę swoje, słuchajcie, bo to po prostu wygląda. To wygląda jak golonka. Spójrzcie tylko. I sadzamy na kapuchę.
Przecież można wsadzić do wielkiego pieca 50 golonek i zrobić w ten sposób, prawda? Ale się nie chce. Kość. Druga. Golonka niepeklowana. Trzyma strukturę mięsa. Zobaczcie. Mięso można wyjąć. Ono się nie rozpada, tylko jest delikatne. O, jak pachnie. Nie no. To jest golonka konfitowana. Tak powinny wyglądać. Słuchajcie, jest petarda. I teraz jeszcze z kapustą. Delikatna skórka. Ona jest najlepsza w golonce. Zobaczcie. O. No a ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.